It's in the game.
Zaraz pierwszy gwizdek, ależ nie mogłem się doczekać tego spotkania. Ciekawe, czy obie ekipy przygotowały coś specjalnego na ten mecz. Polska zmierzy się z Argentyną. No i w końcu ruszamy z dzisiejszą dawką piłkarskich wrażeń. Pogoda jest przepiękna, czego chcieć więcej? To będzie porywający wieczór. Proszę się wygodnie rozsiąść, rozpoczynają się emocje. Komentować dla Państwa mecz mają przyjemność Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Z niecierpliwością czekaliśmy na to spotkanie, ponieważ jesteśmy głodni prawdziwej piłkarskiej bitwy. Reprezentacja Polski mierzy się z Argentyną.
Mam przeczucie, że dzisiaj nie będziemy się nudzić, a jak dobrze pójdzie, zobaczymy też kilka bramek. W każdym razie tego nam właśnie życzę.
Die Nummer zehn, Piotr Zieliński.
Oto wyjściowa jedenastka biało-czerwonych.
Ustawiając drużynę w formacji trzy cztery dwa jeden, sztab szkoleniowy chce zdominować środek pola. Linia pomocy musi dziś dobrze wywiązywać się ze swoich zadań, jeśli chcą osiągnąć korzystny wynik.
Vielen Dank, wir legen los. Viel Spaß!
Oto wyjściowy skład reprezentacji Argentyny. Zazwyczaj grają wysokim pressingiem i pewnie nie inaczej będzie dzisiaj.
Na pewno lubią szybko odzyskiwać piłkę po stracie. Pytanie tylko, czy w drugiej połowie nie zaczną zostawiać drużynie przeciwnej więcej miejsca, bo przecież zmęczenie musi się zacząć prędzej czy później dawać we znaki.
Przed nami ciekawie zapowiadający się mecz. Rozpoczyna go Polska. Matty Cash. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Messi na skrzydle, ma miejsce, co zrobi? No, mogło być groźnie, ale teraz to drużyna przeciwna przy piłce. Szymański. Świetny, ważny odbiór. Z tej akcji już nic nie będzie.
No i nici z tego ataku.
To może być szansa. Uwaga, będzie okazja! Ależ było groźnie! Doskonałe wyczucie czasu. Interwencja w idealnym momencie. Teraz będzie niebezpiecznie! Niezłe otwarcie, ale szkoda, że nie zostało zwieńczone golem.
Taka nieskuteczność może się na nich zemścić.
Matty Cash. Ma kilka wariantów podania piłki. Szymański. Niedobra teraz decyzja Piotra Zielińskiego. Z pewnością graczem, na którego warto dziś zwrócić baczną uwagę, jest Robert Lewandowski.
Skuteczność to główny wyznacznik tego, jak dobry jest dany napastnik. A ten gracz urodził się, by zdobywać bramki. Chłodna głowa, spryt i przede wszystkim zabójcze wykończenie to jego główne atuty w polu karnym.
Ależ okazja! Nic już z tej akcji nie będzie. Offside. McAllister. Rodrigo de Paul. Tracą piłkę Argentyńczycy. Matty Cash. Dobrze się to zapowiadało, ale doskonale interweniuje. Messi. Rodrigo de Paul. Traci piłkę po tym wejściu. Lewandowski. Jest szansa? Fantastyczna parada! To prawdziwa sztuka wybronić tak niebezpieczną sytuację.
Czasem w takich sytuacjach bardziej nawet liczy się chłodna głowa i opanowanie niż bramkarskie umiejętności, ale tu nie zabrakło ani jednego, ani drugiego.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Aut bramkowy. Zaczną ponownie. Do McAllistera. Almada. Jest już na połowie drużyny przeciwnej. Ma kilka opcji w zanadrzu. Kędziora zatrzymuje ten strzał.
Wrócili z dalekiej podróży. To mógł być gol, gdyby nie ten blok. Ale to nie koniec tej akcji. Znów może być groźnie.
Świetnie teraz to rozprowadzają. Uwalnia się, co z tego będzie? Niesamowite, nie ma bramki! Interwencja najwyższej klasy.
Świetna postawa na bramce. Takie sytuacje są niewiarygodnie trudne do obrony, a jednak tym razem się udało. Czapki z głów.
Dośrodkowanie Zielińskiego, mocna, górna piłka. Argentyńczycy pozwolili sobie zabrać piłkę. Kozłowski. Matykasz. Skóraś. Nieźle wygląda ta akcja. Tak, zagrożenie zostaje teraz szybko powstrzymane. Solidna obrona. Cristian Romero. Argentyna teraz traci piłkę. Utrzymuje się przy piłce, może wybrać podanie. Ale atak spalił na panewce. Świetna gra w obronie. Almada. Teraz tylko znaleźć jedno kluczowe zagranie. Uwaga, teraz! No proszę Państwa, gdyby teraz skierował ten strzał w światło bramki, nie byłoby co zbierać. Znakomicie wyczekał rywala i odebrał piłkę. Ładnie rozwijają ten atak. Uwaga, będzie szansa bramkowa. Nie do wiary! Udało się to wyciągnąć. Wyśmienita interwencja. No lepiej nie dało się tego zrobić.
Na pewno będzie sobie wyrzucać, może to nie najlepsze wykończenie, ale nie możemy umniejszać tej obronie. Świetne zachowanie.
Próba dorzucenia w pole karne. Zanosiło się, że będzie groźnie, ale obrońca popisał się teraz świetnym odbiorem. Piłka poza boiskiem, za chwilę wrzut z autu. Almada. Rodrigo de Paul. Enzo Fernandez. Doskok do rywala i po akcji.
Sędzia nie przerywa, Argentyna z piłką. Fernandez. Z tego może coś być? Szansa na objęcie prowadzenia. Jest! Nie! Nie ma gola! Niesamowite!
Jak Argentyńczyk nie otworzył wyniku, wie tylko on sam.
Gwizdek. Sędzia uznaje, że faulował Piotr Zieliński.
Mało tego, upomina go żółtą kartką.
Polska wznowi grę zza linii bocznej. Tomasz Kędziora. Zieliński. Oddał teraz piłkę przeciwnikom. Zieliński. Almada. De Paul. Rodrigo De Paul. Fernandez. Dobra interwencja. Niweczy tę próbę ataku. Ależ zagranie! Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. Nie ma wątpliwości, że stać go na więcej niż pokazują statystyki meczowe.
Na razie notuje całkowicie anonimowy występ i nie pomaga drużynie, która wciąż remisuje. Bywa i tak.
I zaczynamy już drugą połowę. Miejmy nadzieję, że oba zespoły z nową werwą ruszą do gry. Na tablicy wyników remis. Zobaczmy, powinien zostać za to upomniany żółtą kartką. Taki wślizg mógł skończyć się kontuzją rywala. Tak, sędzia wyciąga żółtą kartkę.
I chyba dobrze widać, że nie bez przyczyny.
Matty Cash. Oddają piłkę. Messi.
Rodrigo de Paul. I uderza! No nie, taki strzał naprawdę nie przystoi piłkarzowi takiego formatu.
To wykonanie będzie kandydować do miana kiksu kolejki.
Mamy korzyść, Polska kontynuuje grę. Uwaga, będzie okazja! Gol! Lewandowski nie zawodzi! Otwiera strzelanie w tym meczu. No, coś mi mówi, że ma tu ochotę na więcej.
Na tej powtórce widać beznadziejne ustawienie ich obrony. Dopuścili, by strona przeciwna zyskała przewagę liczebną. Formacja defensywna musi zachować czujność przez cały czas, inaczej takie sytuacje są nieuchronne. Zawsze miło patrzeć na radość trenera z bramki dającej prowadzenie. Widać, z jakim zaangażowaniem podchodzi do swojej pracy.
I znowu gramy. Argentyna przegrywa. Pytanie, czy zdoła szybko odpowiedzieć? Fernandez. Molina. No i Molina. Podawał Lewandowski, ale piłka trafia do rywali. Lewandowski, będzie groźnie! Jak? Jak udało się to zmarnować? Nie wierzę!
Może czuć ogromny zawód. To powinno było dać im dwie bramki przewagi, ale nic z tego. Nie tym razem.
De Paul. Thiago Almada. Piłka opuściła plac gry. Out. I teraz sztab szkoleniowy postanowił, że przyszła pora na zmianę. Zobaczmy, jakie rozwiązanie wybierze. Ale atak spalił na panewce. Świetna gra w obronie. Slisz. Ruszają do kontry. Jak to się skończy? Wyglądało to nieźle, ale jednak nie tym razem. Strata piłki i szansy. No, wyglądało to obiecująco, ale udało im się powstrzymać ten atak.
Trochę za dużo teraz nerwowości w środku pola.
Tak, na razie nikt nie potrafi opanować środka pola.
Co zrobi w tej sytuacji? Bramka! Chociaż zaraz, chwileczkę. Nie, nie, jednak offside.
Rzeczywiście, chorągiewka w górze. Spalony minimalny, ale gol uznany nie będzie.
Lautaro. McAllister. Rodrigo de Paul. Argentyna wciąż przy piłce. Może być groźnie. Mało ma miejsca.
Eintrittskarten für unsere Spiele sind immer das schönste Geschenk.
Jan Bednarek.
Verschenken Sie Fußball, verschenken Sie beste
Biało-czerwoni tracą piłkę.
für Ihre Aufmerksamkeit.
O, uwaga, ta akcja ma potencjał. I Lewandowski! Co to była za parada? Świetnie wyczekuje, interweniuje w idealnym momencie.
Ta sytuacja wydawała się niemożliwa do obrony, a jednak nadludzki refleks.
Dogrywa z rzutu rożnego w pole karne. Umiejętne teraz zachowanie w obronie, skuteczne. Nie udało się utrzymać przy piłce. To było dobre podanie. Nieładny atak, powinna być za to kartka. No ciekawe, czy pani sędzia się ze mną zgodzi. Kędziora teraz źle, sędzia sięga po notes.
Zasłużona żółta kartka.
Oj, prosta strata. Nie, nie ma gola. Dużo było mocy w tym strzale, ale precyzji odrobinę mniej.
Przerwa w grze, a w niej dochodzi do zmiany w zespole. Skóraś. No niestety, błąd ustawienia i odgwizdany spalony. Akcja rozwija się groźnie. Będzie strzał, uwaga! Bardzo dobrze zachował się bramkarz, zatrzymuje ten strzał. Rzut rożny, czyli okazja dla Argentyny, by poszukać bramki na remis. Leo Messi z rzutu rożnego. Doskonale teraz interweniuje. Zdusza tę akcję w zarodku. Dośrodkowanie przejęte przez obronę. Wybijają. Gra wstrzymana. Out po tym wejściu przeciwnika. Znakomicie teraz przejmuje piłkę. Kiwior. Utrzymuje się przy piłce. Może wybrać podanie. I tym odbiorem udaremnia atak drużyny przeciwnej. Sędzia stosuje ko... Nieczyste wejście. Myślę, że kwalifikowało się na kartkę. Zobaczymy, co na to pani sędzia. Tak, sędzia teraz uznaje, że to wykroczenie zasługuje na żółtą kartkę.
Pełna zgoda, popieram decyzję.
Przed nami ostatnie pięć minut regulaminowego czasu gry. I zadziałał ten pressing blisko bramki. Co teraz?
Świetne teraz to zagranie. Dobra teraz interwencja bramkarza. Musiał się trochę wyciągnąć, ale ten strzał nie sprawił mu większych problemów.
Po tym można poznać klasę golkipera. Sprawił, że ta interwencja wydawała się łatwa.
Dorzuca piłkę w szesnastkę. Obiecująco to wyglądało, ale nie udało się. Doskonały odbiór w dobrym momencie. Mamy doliczonych pięć minut. To jeszcze dość czasu, by przeprowadzić jedną, dwie akcje. I teraz dobra okazja do kontry. Może być bardzo groźnie. Skóraś. Kozłowski. Atak na rywala i odbiór piłki. Zobaczmy, jakie rozwiązanie wybierze. I Lewandowski! Piłka w siatce! Mają to! Dwie bramki to już naprawdę solidne prowadzenie. Na pewno będzie im się lżej grało w końcówce.
Mamy powtórkę tej pięknej bramki. Obrona robiła co mogła, żeby zatrzymać ten atak, ale mimo to udało się zachować zimną krew i zdobyć bramkę.
I ponownie zaczynamy od środka. Proszę Państwa, końcowy gwizdek kończy dzisiejsze zawody. Mamy wygraną reprezentacji Polski.
Sztab szkoleniowy może być zadowolony z dzisiejszej dyspozycji drużyny. Plan zarysowany przed meczem okazał się skuteczny. Kończą mecz z dwiema bramkami przewagi.
Kiedy Robert Lewandowski jest w formie, to niesamowicie się go ogląda. A dzisiaj był w znakomitej dyspozycji.
Dwie bramki i to w wygranym meczu. No, ma powody do zadowolenia, ale też te gole nie wzięły się z niczego. Był aktywny, polował na okazję, cały czas skupiał na sobie uwagę obrońców, a mimo to nie powstrzymali.